Dzisiejszy vlog rozpoczyna Czokuś. Przywitaj się.
Cześć, to ja Czokuś.
Zawstydził się i koniec. Dzisiejszego vloga rozpocznie Czokuś. Przywitaj się. Pięknie. I co tam będzie dzisiaj robił?
Zaczynam dzień od spacerku jak codziennie.
Cześć, witamy wszystkich w nowym vlogu. Tutaj mamy taką maszynę trzykołową.
To jest.
Pies już jest gotowy na spacer. Idziemy. Idziemy na polanki.
Co to za dziwna maszyna?
Wszyscy są podekscytowani maszyną. A my idziemy właśnie na spacerek z pieskiem. Potem jakieś śniadanko. To sprzątanie o dziewiątej jest takie średnie.
Bo już mamy chyba z jedenastą.
A my... Do... Nie, dziesiąta trzydzieści pewnie. Od dziewiątej rozpoczyna ostatnim razem.
O dziewiątej dwadzieścia przyszło.
O dziewiątej dwadzieścia przyszła, więc wiecie. O, no to, to, to trzeba być gotowym, a ja o dziewiątej dwadzieścia miałem słodkie spanko. Tutaj z Ulcią, więc wiecie.
No co, kiedyś się trzeba wyspać.
No właśnie.
Na pewno nie jest to możliwe w domu.
A tutaj możemy wejść do naszego apartmentu. Tu trzeba ominąć pięćset ósemkę. Takie sprzęty tutaj są. Taki zobacz, Ulcio, to jest taki motocyklo,
Łatwo.
kłado,
Nie wiadomo co.
no Batmobil. Nasz pies od jakiegoś czasu potrzebuje wsparcia przez Ulcie podczas jedzenia. Bez tego nie zje. Ale jak Ulcia przy nim jest i go wspiera, to pies je. Już tak było wczoraj i przedwczoraj.
Tak to wcina. Czy on nie jest przesłodki? Czokuś, chodź. Chodź, Czokuniu. Chodź, pieseczku, chodź. Dobry psiak, chodź, zjedz jeszcze, proszę. Już się poddał, ale został namówiony. Pyszny? Śniadanko?
Z kolacjami problemu nie ma, ale tylko śniadanka.
Też ma trochę z kolacjami.
Tak?
Mm. Ostatnio ma ze wszystkim.
Przecież tu nie jest dla ciebie za ciepło ani za zimno.
Nie jest to przyczepa, która się ciągle przemieszcza. Czokuś, Czokusiu. Chodź. Proszę, jedz jeszcze.
Za tatusia.
Za tatusia. Za mamusię. I jeszcze za babci. Czokuś, Czokuś.
Za babci i dziadka nie chcę. <laughs>
Czoksik, chodź, kochanie. Chodź, proszę, masz tutaj zjedz. Takie to cyrki z nim są. Tak, z moją psinką, a chcesz pić, to masz. Chcesz pić? Napij się.
Pies potrzebujący troski. Specjalnej troski.
Tak. To jest specjalnej troski.
A wiecie o tym, że psy piją językiem tylko nie górą, tylko dołem? Tylko tak wywijają sobie do tyłu i wciągają.
Tak to by sam się nie napił, a ile mu się chciało?
Ula, powiedz swoje lamenty.
Oburzyłam się przed chwilą, że nie było słońca, ale widocznie się przestraszyło i wyszło.
Ula się przestraszyła tej chmury. No i co?
No bo wczoraj jak byliśmy na wycieczce, to cały dzień było słońce i upał, a dzisiaj mieliśmy plażować i akurat zaszło słońce.
Moim zdaniem właśnie wyszło.
A ostatnio jak zaszło, to zaraz zaczął padać deszcz i padał do wieczora.
Dzisiaj nie ma padać deszcz, a wtedy...
I już myślałam, że znowu tak będzie.
Dzisiaj ma nie padać deszcz według prognozy, a ostatnim razem miał padać, więc...
No dobrze, wyszło, więc mam nadzieję, że już nie będzie zachodzić.
Uratowana? Już nie jesteś zła?
Nie.
Dzień uratowany?
Tak.
No to patrzcie, widzicie? Ta chmura tutaj się oddala. Idź precz. A przed nami takie oto niebo. Taka oto plaża. Już nie sfochowana Ula. I taka oto zatoczka. Pora wejść do wody. Taki nudny vlog, więc będą tylko krótkie przebitki. Później może wybierzemy się na jakiś ciekawszy spacer, bo plażę już widzieliście nie raz, więc nie przedłużamy.
Dobra, chodź do tej wody.
I tylko tyle było z wchodzenia Ulci. Ustawiła się tyłem, powiedziała, że dłużej to potrwa. <laughs> Więc ciekawe, ile to zajmie. Możecie podziwiać Ulę tyłem. Ja jestem po szyję, a Ulcia po pupę.
Tak długo stałam, że ryba mnie ugryzła w łydkę i mnie tak uszczypnęło.
Patrzcie, jaka to rybka, one tam pływają.
Tak przygotowujemy razem posiłek. Masz, Czokuś.
To jest nasz mały sępik. A ogonek mało się nie urwie.
Tak, serduszko.
Sępik! Sępik! Kontakt, tu ziemia.
Hop.
Pięknie.
Jak widzieliście, z Czokusiem zacząłem przygotowywać obiadek.
My już po kąpieli, po plażowanku.
Tak. I zobaczcie, co tu się dzieje. Tutaj się suszą rzeczy.
Tomeczek nam pichci.
Tutaj mamy już makaron. Tutaj będzie sos. Mamy, jak widać, prawie trzydzieści stopni. I tutaj się pichci. Ula? Ej, co mówiłaś przed chwileczką?
Czy Tomeczek nam pichci?
Tak, nie możesz się doczekać.
Tak, nie mogę się doczekać jedzonka zrobionego przez Tomeczka.
Mamy godzinę dziewiętnastą siedem, jak widzicie. I właśnie ruszamy na naszą, na nasz spacer.
Ja nie wiem dokąd.
Przed siebie. Tu jedyny szlak jest na taką... W sumie nawet nie wiem, jak prowadzi, bo w sumie tam nie byłem. Skręcamy koło Batmobila. I przechodzimy przez naszą furtkę, a następnie skręcamy w lewo i cały czas prosto. Zaraz zobaczycie ciąg dalszych atrakcji. Na razie idziemy pod górę. Takie oto kwiatki są i różne takie. Możesz, Ula, podziwiać kwiatki i inne atrakcje przyrody. A to jest chyba dom właściciela tego kompleksu. A dlaczego tak sądzę? A tak sądzę, ponieważ widziałem, jak stamtąd wyjeżdżają takie dostawczaki a la Berlingo, czy coś w tym stylu, też od Partner, coś ten deseń, a to chyba było Renault, ale nie wiem jakie. I było napisane ta kladia. A to jest ta kladia, więc tak jakby by pasowało.
No, w sumie tak. O, nawet tam stoją.
Tu też jest?
Tak.
Ta kladia, no widzisz? Tu też są, jak się okazało. Tutaj mijamy taki stary silnik i skręcamy w lewo. Tyle schodów przed nami.
No to pięknie.
Idziemy.
O matko, te schody są takie... Ja się ich boję, Tomek. No to takie mega pochyłe. Takie o, te stopnie. Się boję, że się na nich zsunę.
Są jakie są. Kwestia przyzwyczajenia. Ja tak chodzę już od kilku dni, więc jest spoko.
No nie. No wiesz.
W Japonkach już uznałem, że będę chodził. No i idziemy. Mamy, tak jak mówię, dziewiętnastą z hakiem, więc nie wiem, o której będziemy wracać. Dokąd dojdziemy, to dojdziemy. Może najwyżej jeszcze raz się tutaj kiedyś przejdziemy. O, tu jest napisane, że godzinę się idzie w tą stronę i na końcu jest chyba ta, ta wieżyczka. Jak zajdziemy na dół, bo my ogólnie skręcamy tam, a jak pójdziemy tam, chodźcie, zobaczycie.
To zobaczcie, to właśnie tam idziemy. Tam idziemy. Już mi się niżej nie chce schodzić. I tu jest piękny widok. Na naszej ścieżce jest taka, taki oto płotek. Otwieramy, hopsa i idziemy. Zamknijmy za sobą, może żeby jakaś zwierzyna nie wychodziła, nie wiadomo. Albo żeby może zwierzyna nie wchodziła. Jednak postanowiliśmy zawrócić się jakiś czas temu.
Doszliśmy do wniosku, że jednak trochę za późno wyruszyliśmy. Znaczy, no w sumie już byliśmy tego świadomi, no ale tak nam się po prostu zeszło dzisiaj z tym szykowaniem.
Więc poszliśmy tylko kawałek zobaczyć, jak ten szlak wygląda. Zrobić takie przeszpiegi, czy chcemy tam dalej iść, ale zapowiada się ciekawie.
Tak, także może się po prostu wybierzemy jutro czy pojutrze, żeby go zrealizować tam do końca, do tej wieżyczki, a dzisiaj sobie po prostu popatrzymy na ładne widoki.
Tak, a widoki mamy takie.
Pies mnie obkręci. Żebym się czasem nie zgubiło.
Obkręcona. Tak, on ma takie patenty ze smyczą.
A, i ktoś biegnie naszym szlakiem.
Tak, wszyscy wracają.
Tutaj po lewej stronie mam taką przepaść, lepiej tam nie spadać. W zamian za spacer, którego nie udało nam się do końca zrealizować, postanowiliśmy sobie podziwiać zachód słońca.
Czokuś tam siedzi?
Czokuś ma swoją skałkę, my mamy swoją i sobie patrzymy, jak ładnie zachodzi słonko. Taki chill out na skałce. Nie ma co się w życiu przemęczać.
Jakaś mucha.
Mucha wyrwała z chill outu. A tymczasem już po zachodzie słońca. Ale wiecie, co mi się teraz przypomniało? Jak się jeździło na kolonie nad Morze Polskie i właśnie się wieczorem chodziło na zachód słońca i zawsze się kupowało gofry. I bym zjadła takiego gofra. Takiej budki, takiego grubego, z taką bitą śmietaną i z czekoladą. A ty?
Mogę też zjeść, ale ja nie jeździłem na kolonię, więc nie wiem, jak to było.
Ja, ja pamiętam, że raz dostałam kieszonkowe chyba na dwa tygodnie osiemdziesiąt złotych. No wtedy to nie było tak mało jak teraz. E, czy tam stówę, czy osiemdziesiąt, coś takiego. I ja nie kupiłam sobie nic, żadnej pamiątki, nic, tylko wszystko przehulałam na gofry. Bo pamiętam, że taki gofer e, z bitą śmietaną i z czekoladą, co ja jadłam, kosztował osiem złotych, więc tak na dziesięć gofrów mi starczyło.
Zdychę.
Więc no tak dwa tygodnie, no to jest tak z dziesięć... dziesięć... Czegoś łapę muchę. No więc dziesięć było takich wieczorów na kolonii, no i akurat po te osiem złotych to elegancko mi wyszło na dziesięć gofrów.
Nieźle, co?
No, zjadłabym takiego gofra.
Zrobimy sobie albo kupimy, jak wrócimy.
No, przydałoby się. To co, kończymy tego vloga?
Tak, kończymy.
Wraz z zachodzącym słońcem my się żegnamy. Czekuj szaleje na skałce, łapiąc muchę. No i co? Widzimy się jutro na wycieczce.
Tak, to do zobaczenia.
Pa!
Jednak jeszcze vloga nie kończymy, ponieważ wpadłem na genialny pomysł, że dzisiaj spróbuję, jak smakuje kaktus.
Owoc kaktusa.
Owoc kaktusa.
Tomeczek to zerwał.
Już ledwo się trzymało, o tutaj.
Pokaż tej dziurce. No dobra, zobaczymy. Jak będzie dobre, to zerwiemy sto i będziemy się tym opychać.
Ma... Tak, bo, bo, bo tego jest tam więcej, tylko tam.
Jak to będzie takie pyszne jak...
Pokaż z góry.
Dużo tego jest, mega dużo.
Pokaż z góry.
Tam na dół.
Tutaj jak widzicie tą drogę i on tak zawija, tam gdzie taki gościu w białym idzie, nie wiem czy wy to widzicie. O, tam gdzie samochód jedzie.
To pełno tego jest.
Tam jest tam pełno tego.
Więc jak to się okaże, że to jest pyszne, jak na przykład...
To ponoć jest jak figa.
Aha, jak to jest takie pyszne i za darmo, to będziemy się tym obżerać.
Tak.
<laughs>
<laughs> Teraz kolejnym etapem jest po tym zerwaniu albo zebraniu, to trzeba się pozbyć tych igiełek. Żeby pozbyć się z igiełek, to trzeba to obtaczać gdziekolwiek po czymś, żeby one się połamywały, te igiełka, igiełki. A jak nie, nie zajdą teraz, to się tym zajmę w domu po prostu.
Jak to oceniasz?
No nie ma już ich, zobacz.
Mhm.
Potarłem, widzisz, nie ma, były.
No dobra.
Tu jeszcze trochę jest z przodu. Następnie zobaczycie w domu, jak to przygotowuję. Mamy lekko ponad dwadzieścia pięć stopni wieczorem, koło dwudziestej po dwudziestej. I mamy owoc kaktusa. Jak widzicie, też mamy pensetę, no bo jednak to, że nie widać tych igiełek, nie oznacza, że ich nie ma. One tam potrafią być, już dwie miałem. Aby przygotować taki owoc kaktusa, musicie naciąć go na przykład z jednej strony, o tak. Następnie obrócić ostrożnie. Naciąć go też tutaj. Kolejnym etapem jest złapanie go w jakiś sensowny sposób i nacięcie go w ten sposób. Następnie sensownie podważyć i odrolować jakby. Jest taka ala marcheweczka.
Bardziej to wygląda jak kaki.
To może być jak kaki. Ponoć to, co mamy we wnętrzu, można jeść.
Mhm.
To już degustujemy.
To wygląda jak kaki.
Jak kaki, ale z takimi, wiesz, takimi kulkami.
Jak to pachnie?
Tak cytrusowo. Trochę jak kiwi.
Tak. Nie, to jakoś inaczej pachnie. Muszę dłużej powąchać. Pokaż jeszcze raz.
Dużo twardych rzeczy w środku jest.
Nie, nie przychodzi mi do głowy, jak to, to pachnie. Coś mi się kojarzy, ale nie wiem. Może potem mi się przypomni.
Zjadliwe. Spróbuj sobie. Powiedz. Do kitu jest, że jest w tym pełno pestek jakby w winogronach, tylko w takim skumulowaniu olbrzymim.
Smakuje jak trochę kaki, trochę figa.
Do kitu, że jest pełno pestek, nie da się tego przez to jeść, bo teraz się ten na zębach zatrzymuje.
No to tyle było z owoca kaktusa. Spróbowaliśmy.
Trochę średnio.
No tak średnio bym powiedziała. Ocena na dziesięć?
Tak jest dwa, trzy, max trzy.
dwa na dziesięć. To pa!
Hej!